Hej, siema, witam serdecznie ziomeczki. W dzisiejszym odcinku powiem sobie troszkę o zmianach na linii Mannerheima oraz, o, oraz omówimy y, koncepta jeden B, tak jak prosiliście, czyli, czyli nagrody do odebrania za tryb na tarcie. Także z, zacznijmy sobie może od samych zmian. Y, co do mapy linia Mannerheima, szczerze chyba jedna z moich ulubionych na hateki, w sensie jedna z, są lepsze oczywiście, ale była bardzo w porządku. Stąd jakby aż się boję, co tutaj się wydarzyło, powiem wam tak. Aż się boję. Dobra, z zacznijmy sobie tak. Zjazd na mordowni. What? Chwila, czyli z zamiast mieć dół i górę, z której można pograć, to mamy jeden kamyk, za którym się można schować. Super. Dobra. <laughs> Może tutaj to będzie lepiej widać. Co, co, co to za zmiany w ogóle? Aha. Czyli mieliśmy tutaj kamyk, do którego było można sobie dojechać i z jednej, i w sumie z drugiej strony. Farmić dojazd. To teraz mamy puste pole. Mamy hula. Okej. Chwila. Bo nie widzę rzut z tej, z tej części mapy by się przydał, nie? I, i jakby od tej lewej bazy. Jak to wygląda, ale jest tutaj bardziej płasko. Więc prawdopodobnie jak tu się T D jakiś ustawi, to was tak będzie dudnić tutaj na każdym krosie. Ale co tutaj jeszcze mamy? Ponad to. O, <laughs> chwila, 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 what? Co tutaj się dzieje w ogóle? Jeśli te screeny nie są najlepsze, tak? Jakby tą część mapy widzę, ale od tej drugiej bym chciał się jakoś bardziej przyjrzeć, a tutaj tego nie widać dokładnie. Chwila, czyli już nie będzie nasypu, na którym można stać, czyli wy albo wjeżdżacie na mordownię i tam stoicie do końca bitwy, albo nie macie żadnej alternatywy. Okej. Jakby... Yy, kolejna mapa, którą niszczy, niszczy W G, nie? Bo to stanie się coś podobnego jak z przełęczą na, na mordowni aktualnie. Nice, nice, nice. Ja szczerze ko kocham takie zmiany. Macie jakby mapę, która najbardziej przypomina z tą sprzed jeden zero, czyli macie hula, tam macie hula, macie przejazd wodą, który moż, mo można wykorzystać. To oczywiście nie. Aktualnie mamy jed jeden wielki kamyk, za którym, nie wiem, mamy się chować w dziesięć czołgów, mamy jakiś tam bunkier, nie wiem, oni rezygnują z tego hulldowna na rzecz bunkra, na, za którym ludzie i tak będą stali i jakby i kampili. Bo o, to chyba ich, ich tłumaczenie będzie takie, że zbyt dużo czołgów tutaj po prostu stało w wodzie i farmiło na dojeździe. Jakby like, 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 świet, świetna zmiana. Te, ten kamyk to ja nie wiem co, nie wiem co to ma zmienić. Jakby super. Ten, ten przejazd wodą był odkąd pamiętam, nie? Odkąd po raz pierwszy w tą grę zagrałem, ten przejazd był zawsze wodą i Po nie wiem, gram w tą grę siedem lat, czy tam nie wiem ile już nawet, czy, czy, czy tam może nawet osiem i dopiero teraz Wargaming postanowił, że e, ten, ten przejazd wodą jest głupi, jakby po co nam to jest potrzebne? Dajmy wielki, potężny kamyk. Wow. Okej, super, super. Jakby ten naprawdę rzut z tych screenów nie jest jakiś fajny, ale patrzcie, tutaj usuwają tchule, które są dla nich prawdopodobnie toksyczne. Kamyk usuwają, ale ten kamyczek jest jeszcze większy. No patrzcie, on jest jeszcze większy. Oczywiście, że tak. Patrzcie na to. Dajmy jeszcze większy kamyk, by ludzie mogli tam nie stać w jeden czołg albo w dwa. Stójmy tam w pięciu. Choć, oczywiście, że tak. Świetny plan. Ponadto. O Boże. O Boże, przecież to jest niemożliwe. A, ale to właśnie o to, na tym polegała ta mapa, że jak ty przegrałeś mordownię, nie wiem, oni chyba nie kumają tego. Bo ty musisz jechać na mordownię, walczyć tutaj, przepchnąć ją, by mieć właśnie profit z tamtej bazy, gdzie, gdzie pokazuję, z tej góry, z y, prawy górny róg, by dojechać, przejechać wodą i wygrać całą flankę, ale musiałeś przed tym wygrać mordownię. I oni zamiast zmienić, nie wiem, to może na tym rzucie screena będzie, o, zamiast zmienić to, by tu się dało taki sam przejazd na bazę zrobić jak tutaj, by był mniej więcej balans, aktualnie to wy pojedziecie z tej strony i się nic nie zmieni, bo wygracie mordownię i na bazę nie wyjedziecie, bo tam macie bunkierek, krzaczki, półeczkę, e, tutaj macie T D K, tutaj macie krzaczki, T D K, tu T D K i się nie da wyjechać, ale usuńmy w takim razie, wiecie, by więcej T D K miał przestrzał, by stąd i stąd i jedźmy po open zamiast safe i dojechać sobie safe wodą i jakby to można zrobić i farmić, to oczywiście zróbmy tak, by każdy F V, by każda jagoda miała totalny nawet przestrzał, totalnie open. No, świet-, świetny plan, czyli kolejna mapa yy, w wocie zniszczona, jakby, no jak przełęcz. Boże, to jest straszne, nie? To jest straszne. O! Najlepsza zmiana na tej mapie. Usunęli krzak. Najlepsza zmiana na tej mapie. Szczerze to brak mi słów, ale już mam taką bombę, że ja nie wiem, czy chcę dalej nawet czas na to poświęc- poświęcać, by coś mówić o tym, o, o tych zmianach, bo to jest jakby... Ktoś, kto wpadł na to, to ja nie wiem. Nie, to, to, to jest madness jakiś. Dobra. E, przejdziemy sobie teraz do koncepta, a wy dajcie znać, co o tym sądzicie, co o tym uważacie, ale moim zdaniem to jest bezsens, nie? A więc tak, yy, witam już w gierce, w garażu. Yy, mamy tutaj porównanie dla koncepta jeden B i K P Z. Tak troszkę głupio jest mi porównać Medo z Hatekiem, bo jakby to jest totalnie inny styl, styl grania.
Ale tak po samych parametrach to możemy sobie spojrzeć, czym te czołgi się różnią. Także taka jakby nie ma tu nawet ulepszeń polowych żadnych, ale chyba penetracja na goldzie, z tego co wiem, jest całkiem podobna. Zobaczmy, trzysta dziesięć i trzysta dziesięć, więc jakby na zero jesteśmy. Alfa oczywiście do grania koncepta jeden B jest na pewno łatwiejsza, czterysta, trzysta dwadzieścia. Ogólnie fajnie, jestem tego zdania, że fajnie, gdyby aktualnie w tej mecie wszystkie czołgi, które mają trzysta dwadzieścia, takie medy jak sto czterdzieści, T sześćdziesiąt dwa dostaje te trzysta sześćdziesiąt. Naprawdę dużo by to zmieniło i bardzo ułatwiło grę tymi czołgami, bo, bo jednak alfa się liczy w tej mecie aktualnie, ale co do samego tutaj, może na, na D P M zwróćmy uwagę. D P M jakoś się różni tak, i to i to mam na różnych modułach, tylko K P Z mam na wentylacji. Mam wentylację staby dosyłać, taki mój ulubiony zestaw na medy. A tutaj koncepta mam na turbo. Jakby taki sam zestaw jak na piątkę. Uważam, że jest warto, na piątce też gram takie coś, turbo, stała dosyłacz, su-, super zestaw na randomy, świetny. T H P nie jest tak, na, tak naprawdę potrzebne w tej mecie. I co? I mamy wi-, większy D P M-ik, e, lepszy, lepsze działo, celniejsze działo, więc jak ktoś lubi celne działo, to K P Z będzie ciekawszy. E, ponadto H P właśnie to jest, to, to jest ciekawe bardzo, nie? Że med, a ma H P tylko o, o pięćdziesiąt mniej. To jest akurat ciekawe bardzo moim zdaniem, ale no jeśli chodzi o sam pancerz, no model jakby samych tych czołgów się nie będę zagłębiać, bo ten odcinek by zajął no, na, naprawdę długo, by było mo-, można i gadać i gadać, by to porównywać, ale nie o to chodzi. Chyba. Eee, także właśnie te H P jest ciekawe, ale pancerz koncepta oczywiście jest lepszy. W sensie, o tyle jest łatwiej z tym K P Z-em, że wiecie, gdzieś na medy można pojechać, gdzieś na czołgi z, go-, z gorszą armatą pograć, na jakieś hull down, tu, tamto. A konceptem typowo, wiecie, na mordownię się pchać, będziecie strzelać, a koncept akurat ma dużo weak spotów na wieży, no jakby te włazy łapią. Ale co tutaj jeszcze mamy? Moc silnika, a to ciekawe, w sensie to przez turbo właśnie, e, koncept ma więk-, większą moc. E, Właśnie, gdyby ktoś chciał z was dać, jak, jakby inny zestaw na koncepta niż ja używam, to oczywiście możecie dać te turbo. Ja, ja sobie się właśnie nie mam, bo ten czołg jeździ tak sześćdziesiąt na godzinę. Ale gdyś ktoś potrzebował więcej, to bierzcie, śmiało. I co do samego tak, tak naprawdę, no wiecie, to jest hatek z medem. No jakby różnica tej wartości kamuflażu to jest jakby przepaść, tak? Przepaść. Tutaj trzynaście, tutaj trzydzieści sześć. Jakby ja sam co do wyboru chyba bardziej przypadam za K P Z-em, jakby nie taki... Nie lubię jakoś bardzo medów, jednak jestem takim graczem H T-ków i lightów, ale akurat w tym przypadku med mi znacznie bardziej siedzi.
A więc tak, yy, teraz mamy bitewkę konceptem jeden B dla porównania. Je-, jest to totalnie inne, jakby totalnie inny styl grania, porównując do tego K P Z-a, ponieważ K P Z wiecie, by było trzeba jednak troszkę bardziej defensywnie zagrać. Prawdopodobnie bym tu do krzaka pojechało, wiecie, jakieś peseczki na dojeździe. A tu można zrobić to, co ja lubię, na hedziki, na pesteczki. Jakby taki styl chyba jest najprzyjemniejszy do grania, ale grałem wam dla porównania. Jakby stąd ja nie lubię porównywać meda do H T K. Czasami nawet jest ciężko porównać czołg ciężki do czołgu ciężkiego, jakby. Serio, nie? Czy lighta do jakiegoś innego lighta, bo Manticora i Eber to jest przepaść. Ale robię ten odcinek, żebyście po prostu mogli wy-, wybrać czołgi pod swój styl. Czy wolicie gdzieś pod, po krzaczku zagrać, nie? Na pesteczkę, na dojazd jakąś. Coś ćwiczyć. Daliśmy sobie jedną. Dla nich to może być troszkę problem dla mnie, dla mnie, dla nas. To może być taki problem delikatny. Ponieważ, no jakby nie patrzeć, ten czołg nie ma jakiejś świetnej wieży. Może i na papierze jest mocna, ale tak naprawdę wpuszcza, wpuszcza dużo. No i ten weak spot, w sensie ten właz, miałem ostatnio jakąś taką bitwę, yy, że, że, że chyba dałem cztery pesteczki pod rząd po włazie. Cztery pesteczki i to gr-, grałem właśnie F M dwieście piętnaście B, jak markowałem, spotkałem tego koncepta, został tak grz-, grzmocony był. W sensie ten właśnie czołg ma pr-, pr-, problem, by grać na płasko, bo tak wiecie, na hula, no jest jeszcze okej. Tutaj po tych pozycjach po, po prostu tych samych przestrzałach pograć mogę i jest okej, nie? No jakby, no i na szybko pikujemy, jest fajnie. K P Z bym tu nie mógł pojechać, nie ma szans. Stąd koncept po prostu dla większości będzie prostsze do grania, nie? No i to jest fakt. Ale tutaj przez pikselek strzelić można. Kolego, co ty robisz? Co ten kumpel robi tutaj, co? Sztuczki jakieś. Dolna płyta sześćdziesiąt T P. To jest to właśnie, za, za co kochamy. Pol-, polską siłę, polską moc. To, to jest to. Ta, ta dolna płyta tego czołgu. Mm. To jest to. <laughs> Ale co do samej mapy, Ehrenberg, nie wiem szczerze, czy aktualnie nie moja ulubiona mapa w tej grze. Jeśli na pewno na bitwy losowe jest świetna. To, to jest moje zdanie. I jedna z lepszych map aktualnie. O, a kto mi tutaj snajpi? Na jakiś bocik.
O, kto mi tutaj chciał pestunię wsadzić? O ty ty. A jeszcze tutaj jakiegoś bocika na open, ale dobra, no jest okej. Mm, no już cztery tysiące, na pewno lepsza bitwa niż ta na K P Z. Bo lewy trzymam i no i tyle, i farmię. Czyli można powiedzieć to, w czym jestem dobry nawet. Farmić, no i pompować. Szkoda tych kilku strzałów sześćdziesiąt T P, ale, ale i tak jest dobrze. I myślę, co, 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 co zrobić aktualnie. Pokrócenie pod lodówę. Jeśli i tak będę musiał to zrobić, ale na pewno będę musiał też jakąś ją po prostu wyczekać. No ja sobie, o, strzelił. No i bo było słychać, jak dudno, dupnął tak, pestunię taką pup. Daliśmy tutaj zawodnika. Gdzieś był Kranwagen jeszcze i boję się go. O kurde, ale tu jest sztuczka grana, panowie. Dobra, git. Aha. Kran, który strzela mnie bez pota. Podejrzane. Podejrzane, co? Najgorzej. Chłop znalazł pikselek jakiś na mnie i kurde mierzy, nie? A, ale bitewka w porządku. Szybka, fajna, elegancka. Ja lubię takie bitwy, nie? Jak właśnie to było ostatnio na F L dwieście piętnaście B. Takie szybkie, gdzie jest szlanko, po na heady, stąd lubię bardzo tę mapę. Serio, ten nasyp, który grałem, na, naprawdę polecam. Na czołgi z wieżą, czy tam jakiś kadłub. Świetna, świetna pozycja, warto znać przestrzały. Akurat ta, ta mapa też jest dobra. Ma duży potencjał, dużo przestrzałów i ja myślę, że to spokojnie by mógł być mm, materiał na cały odcinek, taki cały do, dobry, długi odcinek. A, ale to może w, w kolejnych filmach. No i co? No i to tyle. Jeszcze przejdziemy do garażu, do screenu w końcu jak na pewno. <clears throat> Nie wiem, czy dam jeszcze pestunię, ale by było miło. Byłoby miło. Niestety, może szybciej mogłem pojechać delikatnie. Dobra. W takim razie myślę, że wszystko, co, co chciałem pokazać i powiedzieć o tych czołgach, to pokazałem. Jakby może wyniki nie są miarodajne, E, ponieważ bym musiał więcej bitew tym zagrać, tak na pewno jakąś sesję dobrą z parunastu bitew, z piętnastu czy tam więcej. Ale tego nie będę robić, bo to się nie nada na odcinek oczywiście, ale to, to, to co właśnie chciałem pokazać, czyli że K P Z, tak, tak wiecie, z drugiej, trzeciej linii, jakby szukacie sobie tego damage'u darmowego, to jest bardziej dla ludzi, którzy lubią takie medy me mechanicznie i jakby tą grę kumają po krzaczkach i całą resztę. To, to naprawdę K P Z polecam i lubię. Koncept też jest fajny. No jakby sa sami widzicie, no jakby jedziecie na nasyp, ka kasujecie bocików, działo jest dobre, niby na papierze gorsza celność, ale jest ta tak samo przyjemne. Macie hity, hity w tej mecie jedna z lepszych jakby klas pocisków. Także polecam maszynki. Dajcie znać, który wy, wy bierzecie za tarczę. Yy, napiszcie w komentarzach. Oczywiście napiszcie jeszcze o samej mapie, o zmianach na mapie linia Mannerheima, <laughs> bo, bo dla mnie to, to jest crazy jakiś, nie wiem, serio. Ja, ja nie wiem, kto jest takim trollem, że wpadł na coś takiego. E, ja, ja bardzo wam dziękuję, żegnam się. E, zostawcie ten komentarz, jakąś łapeczkę, subika i do następnego odcinka. Siemaneczko.